Zanim przejdziemy do filmu, słuchajcie, chciałbym pochwalić się wam tylko jedną rzeczą i w sumie was o czymś poinformować. 30 czerwca w Londynie odbędzie się gala SmackDown przed Money in the Bank, natomiast 1 lipca odbędzie się sama gala Money in the Bank i właśnie na tych dwóch galach będę, bo dzisiaj udało mi się kupić bilety właśnie na te dwa eventy. Więc już w tym miejscu mogę wam zapowiedzieć, że na pewno z tego wyjazdu z jednej i z drugiej gali pojawią się materiały. Także subskrybujcie kanał i obserwujcie moje social media, bo tam o wszystkim będę was informował, a teraz dłużej nie przeciągając, przejdźmy do głównego tematu. Na kanale dostępna jest opcja wspierania, więc jeżeli chcielibyście wesprzeć projekt WrestleOne oraz uzyskać specjalne plakietki, a także rzeczy przygotowane dla wspierających, to właśnie do tego Was zapraszam i z góry dziękuję. WWE ogłosiło, że 12 marca w Madison Square Garden odbędzie się coroczny specjalny live event, który właśnie w tym obiekcie ma miejsce. I co ciekawe, w sumie jeszcze z nieoficjalnych informacji, ponieważ oficjalnie federacja nas o tym nie poinformowała, dowiadujemy się, że podczas tej gali odbędzie się specjalny 20-osobowy Battle Royale, który wyłoni pretendenta do tytułu interkontynentalnego, który jest oczywiście w posiadaniu Gunthera. Nie wiemy natomiast, czy zwycięzca tego pojedynku miałby zawalczyć z Guntherem na samej WrestleManii, czy jeszcze, tak jak pojawiają się kolejne plotki, tego samego dnia jeszcze na tym samym evencie. Widziałem od razu na forach, że pojawiło się wiele negatywnych komentarzy mówiących o tym, że jak to na live evencie zostanie wyłoniony pretendent, który zawalczy na WrestleMania z Guntherem, dlaczego tytuł interkontynentalny jest tak nisko stawiany. Nie sądzę osobiście, by tak miało to właśnie się rozegrać, bardziej stawiałbym na tą opcję, że jeszcze na tej samej gali w Madison Square Garden odbędzie się być może main event właśnie o tytuł interkontynentalny, ale poczekajmy na oficjalne potwierdzenie. A jeżeli mowa o oficjalnych ogłoszeniach, to moi drodzy, oficjalnie zostało ogłoszone, że 6 marca na gali Monday Night Raw powróci John Cena. I tutaj ciekawostka, zanim John Cena został oficjalnie ogłoszony na tą galę, było sprzedanych blisko 7700 biletów. 24 godziny po ogłoszeniu Johna Ceny było sprzedanych już ponad 10 tysięcy, więc zainteresowanie po ogłoszeniu Ceny wzrosło naprawdę ogromnie, a to tylko świadczy o tym, jaką osobą, jaką personą w ogóle w świecie wrestlingu jest John Cena. Co do Ceny, to pewnie powraca, aby rozpocząć swój program na WrestleMania, prawdopodobnie z Austinem Theorym, który dał nam taki mały przedsmak tego na ostatniej gali Monday Night Raw, gdzie powiedział w wywiadzie, krótko mówiąc, że po prostu ugości on Johna Cena właśnie podczas tej gali Monday Night Raw. I jeśli to prawda i jeśli ta dwójka zawalczy ze sobą na WrestleMania, to jestem jak największym fanem tego pomysłu i oby tak właśnie było. Co do walk planowanych na WrestleMania 39, to również podczas gali Monday Night Raw mogliśmy dowiedzieć się, że chyba szykowana jest walka Brocka Lesnara z Omosem, co spotkało się z ogromną krytyką wśród internautów. Rok temu Omos zawalczył z Bobbym Lashleyem i ta walka była jaka była. Przez ostatni tydzień mówiło się o tym, że Brock Lesnar i Bobby Lashley będą zaangażowani w konflikt z Brayem Wyattem, że dojdzie do walki jednego z drugim, bądź może do triple threat meczu, ale jak widzimy i jak też potwierdzają jedne z pewniejszych źródeł zagranicznych, prawdopodobnie to właśnie Brock Lesnar pójdzie na Omosa, a Bray Wyatt na Bobby'ego Lashleya. Szczerze na ten moment nie wiem, co o tym myśleć. Mam nadzieję, że jeżeli tak też się stanie, to po prostu produkty i cały program, który dostaniemy, przekonają nas pozytywnie do obu tych zestawień. MVP na zapleczu razem z Omosem zaprosili Lesnara do pojawienia się na następnej gali Monday Night Raw, aby odpowiedział na to wyzwanie i tak też będzie. Lesnar został ogłoszony na najbliższą czerwoną tygodniówkę. 17 marca będzie miała miejsce premiera gry WWE 2K23 i w związku z tym wydarzeniem coraz to więcej materiałów wpada do sieci informujących nas właśnie o tej grze. Teraz mamy w sumie takie dni, gdzie po kolei przedstawione są ratingi kolejnych zawodników. Z ciekawostek Becky Lynch jest najwyżej ocenianą kobietą w tej grze i ma rating 96, natomiast Jimmy Uso ma o jeden mniejszy rating od swojego brata Jaya, który oceniony jest na 90, natomiast Jimmy na 89. Co więcej, premiera normalnej wersji jest 17 marca, natomiast Deluxe oraz Icon 14 marca. I teraz tylko tak wam zapowiem, że w związku z premierą tej gry szykuję dla was coś ciekawego, ale co, gdzie i kiedy, to jeszcze was poinformuję. Na koniec, moi drodzy, Sami Zayn oraz Kevin Owens, no bo jest to jakby najgłośniejszy temat ostatnich dni i na pewno będzie przez najbliższe tygodnie. Wiele wskazuje na tym po wydarzeniach z Elimination Chamber, że Sami Zayn i Kevin Owens pojednają się i we dwójkę pójdą na tytuły mistrzowskie właśnie podczas WrestleMania. Wydarzenia z ostatniej gali Monday Night Raw, gdzie Kevin Owens odmówił współpracy z Samim Zaynem i kazał mu zapytać się o pomoc w zniszczeniu Bloodline swojego kumpla Jeya Uso, wskazują jednak na to, że być może tak nie będzie. Chwilę przed tym nagraniem przeczytałem informację, że pojawił się pewien tweet, który sugerował nam, że 4 marca podczas jednego z live eventów WWE ma dojść do walki tag teamowej, gdzie Kevin Owens oraz Sami Zayn zawalczą przeciwko Romanowi Reignsowi oraz Solo Sikoa. Chwilę po publikacji tego tweeta został on bardzo szybko usunięty, co mogłoby wskazywać na to, że pokrótce popsuł on plany federacji. Nie wydaje mi się natomiast, że w związku z wyciekiem tej informacji federacja jakoś mocno zmieniałaby plany. Być może podczas tego live eventu po prostu nie będzie tej walki, ale tak spokojnie wydaje mi się, że mimo wszystko właśnie wszystko wskazuje nam na to, że Sami Zayn i Kevin Owens zawalczą przeciwko braciom Uso na WrestleMania o tytuły tag team. W tym odcinku, moi drodzy, jest to na tyle. Dajcie oczywiście w komentarzach znać, co wy sądzicie o informacjach przedstawionych w tym odcinku i jak myślicie, czy Kevin Owens i Sami Zayn zawalczą faktycznie z braćmi Usos na WrestleMania. Ja szykuję dla was kilka ciekawych rzeczy, ale o tym wszystkim na pewno będę was informował, więc oczywiście subskrybujcie kanał, wpadajcie też do mnie na Instagrama patrykosofficial, bo tam o wszystkim będę was na bieżąco informował. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!
I'ma do the most since they paid to see a show. Got the South overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me, they take no raise a toast to the GOAT, yeah. Body be dripping in Fendi. Powder.